No witam, witam. W dzisiejszym odcinku pogańska nawałnica z Finlandii oraz pierwsze koncerty po stanowczo za długiej przerwie. Jedziemy! Na początek kolejny rzut nowości do TOP 33.
Hide your daughters, your firstborn sons, as we welcome all your catastrophe.
Link tradycyjnie w opisie, nie omieszkajcie zagłosować. Parę odcinków temu wspominałem, że mocno ciekawi mnie nowe wydawnictwo portugalskiego hordu Gaerea. Teraz, gdy odsłuch całości mam już za sobą, Limbo dostaje ode mnie zdecydowaną okejkę. Bez obaw, to nie jest kolejna zrzyna z mgły. Oczywiście inspirację nowoczesnym black metalem tutaj słychać, ale panowie naprawdę bardzo dużo dokładają od siebie i nie boją się wychodzić poza ramy gatunkowe. Chociażby wplatając elementy postrockowe i niegłupie melodie, albo czasem wjeżdżając z groovem, który bez kitu brzmi tak, jakby Gojira zaczęła grać black. Kogoś może to wkurzać i odrzucać, jasne, mnie tam się podoba. Wokale naprawdę dobre, produkcja też bardzo daje radę, stanowczo warto obadać. A, no i rozwaliła mnie ich koncepcja na streaming całego albumu na YouTubie. Nic więcej nie zdradzę, link macie tu w karcie u góry, sami sobie obadajcie. Nie teraz, potem. No, bo teraz to musicie mój filmik dooglądać. Co tam dalej? Ano Fińczycy z Havukruunu. Rasowy, przyjemny, pogański folk black. Jeśli lubicie takie nordyckie galopady i liczne zaśpiewy, wjeżdżajcie śmiało, no bo to naprawdę niezła rzecz. Pewnie zastanawiacie się, co ze słonkiem, piwkiem i metalem z miniaturki. Ano to, że 8 sierpnia, czyli już za 2 tygodnie, po raz pierwszy od lutego pójdę na gig i porobię jakieś fotki. Ziomki z Southern Discomfort robią mini feścik pod nazwą Summer Discomfort nad Zalewem Kryspinów. A tam chociażby zajebista Moanaa, Wavs, których możecie pamiętać z rewelacyjnego debiutu, czy Love Glove, o którym wspominałem kilka odcinków temu. A zresztą macie tu pełen przegląd.
Do tego słońce, woda i ogromny głód muzyki na żywo. Bajka, nie? No, to teraz najlepsze. Dokładnie w ten sam dzień mam imprezę, na której będę musiał się pojawić, więc owszem, wpadnę, ale pewnie tylko na pierwszy band i będzie trzeba spadać. To jest prawo Murphy'ego w czystej postaci. Miesiącami nie ma nic, kompletnie nic, a jak już coś się pojawi, no to oczywiście przecież czemu by nie, termin musi się pokrywać. No ale trudno, chociaż tym jednym koncertem będę się cieszył, no i przypomnę sobie, z której strony trzyma się aparat. Zawsze coś. A wy się spieszcie, bo biletów zostało naprawdę niedużo, a z takiej okazji serio, grzech nie skorzystać. Link do wydarzenia znajdziecie w opisie. A wy jak tam sobie radzicie z niedoborem koncertów? Jakieś imprezy powoli zaczynają wychylać głowę spod kamienia, więc może macie już jakieś plany? No, napiszcie w komentarzu, zobaczymy, co to się tam szykuje. I to tyle na dziś. Kciukujcie, komentujcie, subujcie i pamiętajcie o głosowaniu. Dziękuję za uwagę.